Aleksandra Apostoluk z Lyonu, witam w Radiu Plus.
Witam serdecznie wszystkich słuchaczy.
Co tak dobrze mówiący gość z Francji mówi w Opolu? Robi w Opolu?
Wizytuję licea, żeby zaprezentować uczelnię, na której pracuję. Także ja jestem pracownikiem naukowo-dydaktycznym na Wyższej Uczelni Technicznej w Lyonie. Uczelnia się nazywa Institut National des Sciences Appliquées, czyli Instytut Narodowy Nauk Stosowanych i jest to odpowiednik polskich politechnik. Wiem, o czym mówię, gdyż kończyłam Politechnikę Wrocławską, także pracując w INS-ie mam porównanie. Jest to naprawdę uczelnia, która odpowiada dokładnie profilowi takiej, jakiej mają politechniki w Polsce. I
Czy ja mam rozumieć, że francuskie szkoły wyższe szukają w Polsce potencjalnych studentów?
te, które mają ambicje międzynarodowe jak najbardziej. Ja już to robię drugi rok. Znaczy przyjeżdżam do Polski i powiedzmy robię promocję naszej szkoły w polskich liceach, w tym w Opolu. Zwłaszcza powiedzmy wśród młodzieży, która jest zainteresowana nauką języka francuskiego, gdyż powiedzmy jest to uczelnia francuska, gdzie studia odbywają się w języku francuskim.
Czy to jest duże wyzwanie studiować na francuskiej uczelni, będąc z Polski?
Wie pan, nie sądzę.
Czy to zależy od tego, jaki miał się lektorat?
To znaczy, nie.
<laughs>
Francuskiego można się nauczyć dosyć szybko. Ja osobiście nauczyłam się go w 3 miesiące, a jechałam tam ze znajomością tylko je t'aime i bonjour, <laughs> co powiedzmy nie pozwala na prowadzenie zbyt obszernej konwersacji. Natomiast sama Francja jest krajem bardzo przyjemnym, gdzie Polacy są bardzo mile widziani i uchodzimy za osoby, które dobrze mówią po francusku i które łatwo się integrują, także powiedzmy ogólnie studiowanie na wyższej uczelni za granicą jest wyzwaniem, gdyż powiedzmy wyjeżdża się do obcego kraju, trzeba się przystosować, trzeba się zintegrować, trzeba mówić w miarę szybko w obcym języku, trzeba się i rozumieć w miarę szybko, co się do nas mówi.
I rozumiesz w miarę szybko, tak?
Ale tak ogólnie jest to też duża przygoda, która powiedzmy daje po pierwsze dobrą znajomość języka obcego, nie tylko i nie zawsze tylko jednego, przeważnie dwóch, gdyż do tego dochodzi też na przykład angielski. I otwartość na kultury, na ludzi i naprawdę wzbogaca życie wewnętrzne, nie tylko powiedzmy naukowe czy studenckie.
Co było największym zderzeniem po przestawieniu się z Polski na Francję?
Kuchnia. Trzeba się było...
Ale co, te przysłowiowe żaby? Nie, no Francuzi podobno tych żab nie jedzą.
Jedzą, jedzą.
Jedzą.
<laughs> Ślimaki nie, no trzeba się było przestawić na to, że powiedzmy tam dużo jest więcej serów. Trzeba się było do tego przyzwyczaić, gdyż oni powiedzmy mile patrzą na ludzi, którzy jedzą to, co oni lubią. Ale nie, no kuchnia jest rewelacyjna, ale trzeba się było do tego trochę przyzwyczaić. Natomiast inne rzeczy są bardzo podobne, gdyż jest to kraj, z którym nigdy nie byliśmy powiedzmy w stanie wojny. Zawsze powiedzmy inteligencja polska wyjeżdżała do Francji, gdzie była bardzo mile widziana, powiedzmy w takich od dawien dawna dokładnie, w okresach zwłaszcza gdy Polska była powiedzmy krajem, który nie istniał.
<laughs> Od dawien dawna.
I no, jest to kraj kulturowo bardzo podobny do Polski, także powiedzmy zderzenie kulturowe jako takie nie, ale naprawdę kuchnia mnie najbardziej powiedzmy zszokowała, ale pozytywnie, pozytywnie. Gdyż po 24 latach jedzenia ziemniaków, no bardzo chętnie przerzuciłam się na inne potrawy tam.
Nie jedzą ziemniaków?
Dużo mniej, dużo mniej. <laughs> Dużo mniej. No ja zwłaszcza w tej chwili już powiedzmy nie jadam, ale naprawdę to jest kraj wyjątkowy, który gorąco polecam i jest duża zaleta, że jest niedaleko od Polski, także w momencie, kiedy jedziemy tam na studia, uważam, że nawet raz w miesiącu jesteśmy w stanie na weekend do Polski przyjechać, także, czy przylecieć powiedzmy. No to się wiąże powiedzmy z zasobami finansowymi odpowiednimi, które trzeba mieć. Natomiast no jest to w miarę jeszcze rozsądna odległość, gdyż między Paryżem a Warszawą jest tak, no nie wiem, do 1500 kilometrów mniej więcej.
Chyba jakoś tak. No a ten język, no bo no, Polak może się nauczyć łatwo, mile nas witają. <laughs> Jesteśmy bliscy kulturowo. No niemniej jednak to jest obcy kraj i zupełnie inny język, którym się nie posługujemy na co dzień, nawet jeśli się miało 2 lata lektoratu.
Wie pan co, to jest tak, że wpadki językowe się zdarzają. Ja w ogóle się uczyłam języka razem ze studentami, powiedzmy, znaczy od studentów częściowo, więc oni mówią slangiem, więc powiedzmy ja czasami sobie nie zdawałam sprawy z tego, że czasami mówię literackim francuskim, a czasami wtrącam jakieś słowo slangowe i w momencie, kiedy to mi się zdarzało, to studenci padali ze śmiechu.
Czyli im przystało, ale jak wykładowca już,
Natomiast tak, ale jak już wykładowca powiedzmy takimi słowami rzucał, to już było, czy się posługiwał.
rozumiem, bez świadomości, tak?
Nie, no oczywiście, no ja sobie nie zdawałam z tego sprawy wtedy jeszcze, bo powiedzmy ja się uczyłam, słuchałam tak, jak oni mówili i powiedzmy, nie powiem, że naśladowałam, no ale używałam słów, które słyszałam wokół mnie. Nie zawsze sobie zdałam sprawę dokładnie, że to jest czasami słowo, którego nie powinnam używać w towarzystwie albo mówiąc do studentów. Natomiast z wpadek językowych takich śmieszniejszych to miałam raz problem z kolanem, szukałam lekarza, który się zajmował medycyną sportową. No i zadzwoniłam do jednej pani, no i mówię jej, że mam problem właśnie w kolanie, więc pani mi mówi, że trzeba przynieść radio. Więc ja lekko zaniemówiłam, mówię, że dobrze. Pani się pyta, od kiedy pani ma to radio? Ja odpowiadam, że od zawsze, bo moje radyjko, które stoi przy łóżku, miałam no już od dosyć dawna, jeszcze z Polski go przywiozłam. Je przywiozłam i więc pani była bardzo niezadowolona, że nie pamiętałam daty. Ja myślałam, że zawsze mogę sprawdzić, kiedy je kupiłam, chociaż już gwarancji nie miałam. Pani mi kazała je przynieść. Ja mówię, dobrze, przyniosę. Po czym zadzwoniłam do mojego męża obecnego, który jest Francuzem i mówię, słuchaj, pani doktor mi kazała radio moje przynieść. Więc mój mąż dostał niepohamowanego ataku śmiechu, stwierdził, że no, we Francji radio to jest, to pochodzi od słowa radiografii, to jest po prostu rentgen.
Rentgen.
No tak,
Ja tak wiem, bo już słyszałem tą <laughs> historię.
takie rzeczy się zdarzały nieraz i gęsto i często.
Oni znoszą to ze spokojem, te nasze eksperymenty, czy...
Tak, jak najbardziej, jak najbardziej. Bardziej się z tego śmieją niż... Zresztą uważają akcent słowiański za bardzo czarujący, także zakazali mi pozbywania się go.
Rozumiem.
Jak najbardziej.
Teraz chciałem zapytać o rzecz do tej pory zupełnie, zdaje się, niezwiązaną z tematem naszej rozmowy, a mianowicie magnetyczne rowery. To bardzo intrygujące z perspektywy Opola i stania na trzech ulicach naszych w korkach permanentnych.
To znaczy, wie pan co, bo do tej pory w Lyonie też były korki, znaczy dalej są, ale dużo mniejsze.
Dodajmy, Lyon jest jakieś 10 albo 15 razy większy.
No Lyon to jest tak mniej więcej w samym centrum 400 tysięcy mieszkańców, cała aglomeracja to będzie około 1 miliona. Także i jest tam metro, autobusy, trolejbusy, tramwaje. Także ja mam samochód, którego nie używam, stoi cały czas w garażu.
Czyli trochę inna sytuacja jak u nas.
Natomiast samo miasto wprowadziło kilka lat temu system wypożyczania rowerów. Można je wypożyczać 24 godziny na dobę. Po prostu ma się specjalną kartę z chipem, to się mówi, z chipem, tak?
Mhm. Chipem, tak. U nas też to tak wygląda.
Którą się wkłada do takiego specjalnego, do takiej maszyny. I po prostu w tym momencie odpina się jeden rower. Te zapięcia są chyba magnetyczne, tak mi się zdaje, który można wziąć i oddać w innym miejscu miasta. I powiedzmy tak, pierwsza godzina jest darmowa, następna kosztuje 50 centymów euro. I taki system, powiedzmy, wypożyczania rowerów, całkowicie zautomatyzowany, został też wprowadzony w Paryżu i zaczyna, powiedzmy, zdobywać serca innych miast francuskich. I także wiem, że w tym momencie we Włoszech także się nad tym zastanawiają. No jest to rewelacja, bo po prostu w momencie, kiedy...
Chociaż we Francji czy we Włoszech jest ciut cieplej niż u nas, takie mam wrażenie.
Tak, ale wie pan, też tam potrafi być koło zera, wilgotny klimat dosyć. Także czasami bardziej marzłam, gdy miałam zero w Paryżu, 0 stopni w Paryżu i deszcz i wiatr, niż jak było minus 15 we Wrocławiu, z którego pochodzę, i było sucho. To jest, powiedzmy, suchy mróz jest dużo bardziej znośny niż taki, powiedzmy, taka pogoda wilgotna, gdzie człowieka, powiedzmy, to zimno przenika do kości.
Rozumiem, że teraz następne spotkanie z licealistami, tak?
Dokładnie.
O co zwykle pytają w Opolu licealiści?
O to, jak człowiek jest w stanie się nauczyć języka francuskiego w ciągu chwili.
Nikt w to nie wierzy, tak?
Nie, ale można, można.
<laughs>
No, jestem najlepszym dowodem. 3 miesiące, powiedzmy, w miarę płynnie się nauczyłam mówić, także... Nie, ale to naprawdę język francuski nie jest zbyt trudny. Trzeba wziąć pod uwagę, że dla Francuza nauczyć się polskiego jest dużo trudniej. Też język polski ma deklinacje, których Francuzi nie są w stanie zrozumieć.
Widzisz, te si, ci, zi, on, tak?
I jeszcze, powiedzmy, mamy też dokładnie dźwięki, których Francuzi nie rozróżniają, jak na przykład s, sz. Mój mąż do tej pory nie jest w stanie rozróżnić, mimo że usilnie usiłowałam go tego nauczyć.
No to życzę w takim razie dalszych sukcesów edukacyjnych. Może ktoś do Lyonu pojedzie. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo, wesołych świąt wszystkim.